No elo, elo, witam wszystkich serdecznie. Niedziela twardziela przed nami. Specjalnie dzisiaj założyłem babciny sweterek, żeby tutaj e, przywołać trochę szczęścia do naszych kuponów, o ile jego nie było wcześniej. <laughs> Lecimy z kolejnym dniem. Cały czas bawimy się na Superbecie, no i jeżeli tutaj nie masz konta na tym legalnym w Polsce bukmacherze, czeka na Ciebie promocja bonusu powitalnego rozłożona na dwie części. Już tłumaczę, o co tutaj chodzi. Jeżeli jesteś zainteresowany, możesz założyć konto z naszego linku, który będzie znajdował się w pierwszym komentarzu pod tym filmem. No i podczas zakładania konta najważniejsza kwestia to zaznaczenie zgód marketingowych. Resztę możesz sobie zostawić na później. No i już jak sobie założysz to konto, potwierdzisz zgody marketingowe, to pierwszy, pierwsza część bonusu to podwojenie pierwszej wpłaty. Wpłacasz sobie minimum pięćdziesiąt złotych, maksymalnie dwie stówki, tyle samo dostajesz w bonusie. No i dodatkowo za wpłatę minimum pięciu dych i za założenie konta z naszego linku wlatuje jeszcze ekskluzywny freebet trzydzieści pięć Ziko. Tak to wygląda. To jest pierwsza część, myślę, że spoko, bo dwie opcje można tutaj jakby nie patrzeć sobie ogarnąć. No i druga kwestia to tydzień gry bez ryzyka aż do trzech i pół tysiąca złotych, czyli jest to rozłożone na siedem dni. Ta kwota też jest po prostu pod sufit. Jakby ktoś chciał sobie założyć konto i jest zainteresowany, jeszcze raz pierwszy komentarz pod tym filmem, tam będzie znajdował się link, my lecimy jeszcze z konkursem. Tradycyjnie. Tradycyjnie jest ten konkurs, tradycyjnie tutaj dyszka do zgarnięcia na Superbecie i co trzeba zrobić, żeby nią powalczyć. Łapa w górę, moi drodzy, subskrypcja tego kanału, moi drodzy. W komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Sportingiem a Benficą. Typujecie do godziny dwudziestej pierwszej trzydzieści. Komentarze edytowane, dodane po tej godzinie, czy bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie. No i dobra, to jest ostatni, nie ostatni, tylko przedostatni dzień naszego typerskiego maratonu w przód, <laughs> tak to znam, tak to nazwę. No i dzisiaj zaczynamy od dziadka. Kompletnie nie wiem, co się działo wcześniej, niemniej jak zawsze tutaj w opisie będzie klasyfikacja po każdym filmie. Dziadek. Dziadek dzisiaj leci z treblem. Crystal Palace, Southampton powyżej półtora gola Crystal Palace. No Southampton to wiadomo, czerwona latarnia i tak dalej, i tak dalej. Bardzo słaba ekipa w tym sezonie. Fulham z Bournemouth powyżej dwa i pół gola w meczu i Juventus z Fiorentiną powyżej półtora gola w meczu i Juventus wygra lub zremisuje. Łącznie dziadkowi wyszło cztery sześćdziesiąt osiem. No i przesuwamy się w prawo, ja jestem tutaj następny. Everton z Nottingham Forest. Stawiam tutaj na B T T S-a. Już to mówiłem dwa czy trzy filmy temu, że Nottingham fajny ma, ma sezon, ale myślę, że Everton u nich, u siebie, tfu, co najmniej raz ukuje. No i stawiam na bramkę West Hamu z Liverpoolem po kursie jeden czterdzieści cztery. Tutaj podobna, podobna kwestia. Myślę, że gospodarze po prostu chociaż raz ten Liverpool napoczną. dwa siedemdziesiąt sześć z tego wyszło łącznie. Peterek następny. Everton z Nottingham Forest, przedział goli w każdej połowie jeden trzy. Czyli tutaj mamy generalnie dubla na przedziały. Ten pierwszy jest po dwa piętnaście, także całkiem, całkiem sympatycznie. I Tottenham z Wolverhampton też przedział goli w każdej połowie jeden trzy, jeden osiemdziesiąt. Łącznie wyszło trzy osiemdziesiąt siedem. No i jeszcze Delman tutaj został dzisiaj na, na deser. Fulham z Bournemouth. Powyżej dwa i pół gola w meczu. Tottenham z Wolverhamptonem. Tottenham ma tutaj wygrać. I West Ham Liverpool. Liverpool ma tutaj wygrać. No to czyli jakieś dwa do jednego i będziemy tutaj ukontentowani obaj. trzy sześćdziesiąt siedem wyszło Delmanowi. No i mamy wszystko na dzisiaj. Życzę wam y, udanej niedzieli. Odpocznijcie, bo za chwilę Sylwester, także będzie grubo. Adios, compadros.